Instytut Raabe, współpracując bezpośrednio z wydawnictwem, zapewnia Państwu wiedzę, poradniki i umiejętności, które zdobywają Państwo na naszych szkoleniach.
Instytut Raabe to też szkolenia na zamówienie. Zamówienie placówek oświatowych, te, które są w resorcie oświaty, ale także placówek, które nie należą do tego resortu, jak na przykład domy dziecka, zakłady poprawcze. Jesteśmy w stanie przygotować każde szkolenie.
Bardzo nam zależy na tym, żeby Państwo mogli spotkać u nas profesjonalistów.
Odwiedź nas także na www.instytutrabe.pl. Znajdziesz tam pełną ofertę szkoleń i konferencji, sylwetki trenerów i wykładowców, a także materiały edukacyjne. Zapraszamy także do odwiedzenia nas na Facebooku.